I witam Was w ostatnim vlogu razem z naszym kamperem. Słuchajcie, nasz kamper został sprzedany. Teraz zobaczcie, jak wyglądało jego sprzątanie i naprawy blacharskie i różne małe naprawy. Kampera z nami nie ma. Teraz zobaczcie ostatni raz intro z poprzedniego roku jeszcze, a od następnego odcinka już zaczniemy nowe przygody z tym kanałem. Nowa forma podróży, co będzie, zobaczycie. Myślę, że dużo ludzi się zdziwi, jaką formę podróży wybraliśmy. Ale to już zapraszam od następnych vlogów. A teraz zostawcie łapkę i zobaczcie, jak ostatni raz posprzątałem i naprawiłem przed sprzedażą wszystko, co było zepsute w kamperze. Także zapraszam Was do oglądania vloga. Nie zapomnijcie zostawić łapki, subka i tak dalej. I witamy, jak widzieliście, po drodze spotkało nas gradobicie. Słuchajcie, jest dwa tygodnie później, już jest po wakacjach całkowicie kamper. Trzeba posprzątać. Popatrzcie, jaki jest bałagan. Niesamowity bałagan. Opróżniłem kampera całkowicie, nie ma tutaj nic, ani jednej rzeczy. Nawet gaśnicę opróżniłem, będzie całkowicie sprzątany, bo najprawdopodobniej kamper będzie sprzedany i będziemy inwestować w nowego kampera. Ale żeby inwestować w nowego kampera, muszę ponaprawiać szkody, które zrobiło nam gradobicie, muszę ponaprawiać szkody, które zrobiłem sam. No trochę trzeba naprawić, no bo jednak ludzie, którzy kupują kampery, chcą mieć kampery takie, żeby można było od razu jechać na wakacje. Także dzisiaj zaczynamy od szkody, y, którą zrobiłem w Alcosebre, czyli wjechałem w ten słupek. Zaraz będziemy to wyciągać, szpachlować. Pokażę Wam może trochę, jak się uda, bo nie wiem, czy to się uda jedną ręką robić, drugą nagrywać, ale postaram się coś pokazać. Także zaraz to zaczynamy, później będziemy sprzątać. Naprawiłem już stolik, który tutaj jest normalnie stolik, noga też nam się trochę oderwała od stołu, także to już poszpachlowałem, naprawiłem, będę to szlifował, będę to malował. Będziemy robić wszystko tak, żeby ten kamper był w stu procentach taki, jak powinien być. I oczywiście będziemy też prali tapicerkę, bo jest bardzo brudno. Spróbuję to zrobić sam, kupiłem środki.
Także będziemy to robili dzisiaj. Słuchajcie, byłem też dzisiaj oglądać nowe kampery. Eee, chcemy, e, chcemy. Tak myślimy sobie o takim małym kamperze, takim jak Mercedes Vito albo coś w tym stylu, albo Volkswagen T pięć w wersji kamperowej. Zobaczymy, na razie jeszcze zastanawiamy się, obejrzeliśmy, no jest to inny standard, powiedzmy, niż to, co mamy tutaj. Tutaj mamy wszystko, tam de facto macie tylko dwa łóżka i nic więcej. Myślimy, na razie to jest myślimy. Także, także zapraszam Was na dalszą część. Zobaczycie sprzątanko, zobaczycie tal, jakieś tam drobne naprawy. Coś może się uda jeszcze ponagrywać, dograć do tego vloga powrotnego. No tak jak mówię, już jest dwa tygodnie później, po tym wszystkim, co się wydarzyło, to gradobicie, no niestety dach jest uszkodzony, tak bywa. Uszkodzone jest okienko dachowe w, w ubikacji, ale to już zamówiłem nowe, także to, to już będzie wymienione na całkowicie nowe. No i teraz zabieram się za szpachlowanie tego malutkiego wgnieconka, które zrobiłem w Alcosebre. Mam nadzieję, że mi się to uda. Pierwszy raz to będę robił. Także zapraszam Was na dalszą część tego vloga. No i słuchajcie, to jest to uszkodzenie. Ściągniemy. Tu zabezpieczyłem, żeby się woda nie wlała. Także ściągniemy to. Widzicie? Jest roztargane całe poszycie. Także to spróbuję zaraz trochę powyciągać. Spróbujemy to powyciągać i poszpachlować. Także zobaczymy, jak to się uda. No i jak widzieliście, sprawa załatwiona. Zrobiłem to w ten sposób. Na razie jest zaklejone pachlą do samochodów. No i co? Zaczynamy sprzątać już środek. Zaraz odkurzacz wchodzi i będziemy... Co będziemy robić? Będziemy prać tapicerkę. Także zapraszam Was na pranie tapicerki. Będzie fascynujące na pewno. No i słuchajcie, całą zabawę zaczniemy od odkurzenia tego. Patrzcie, jakie plamy. Plama. Takie to jest czarne po drodze. No niestety pies też tutaj jest i się ociera o to wszystko. Tak wygląda siedzenie po Julii. Ogólnie rzecz biorąc, to jestem w szoku, jaki brud jest. No ale cóż, miesiąc czasu w kamperze, w ciepłym kraju robi swoje. Także zaczynamy od spryskania tego. Mam taki środek z H G. Patrzcie, taki środeczek z H G, plus jeszcze mamy odkurzacz Karchera piorący i środki do tego. Mam nadzieję, że damy radę.
Także ja spryskuję, czyszczę, odkurzam, pokażę Wam efekt końcowy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, minęło parę godzin. Popatrzcie na to. Tapicerka wyprana, tu jeszcze trochę mokre. Tak to wygląda elegancio. Tutaj też użyłem oczywiście Karchera do prania dywanów. Może nie jest to całkowicie dobrze, ale jak na moje oko jest dużo lepiej niż było. Cofnijcie się do połowy tego filmu, to zobaczycie. No. A teraz naprawiłem też to uszkodzenie lakierni-, blacharskie. Może nie wyszło genialnie, jeszcze jest pomalowane tylko na raz, ale zobaczcie. Szpachla. Tak to wygląda. Jeszcze podszlifujemy, raz pomalujemy, zacieniujemy to i co? I nakleimy naklejkę oczywiście. Bo na takiej e, blaszce z kampera no nie da się tego zrobić. Znaczy pewnie da się to zrobić genialnie, ale nie będę próbował nawet. I dla takiej małej, dla takiego małego uszkodzenia, które nie ma żadnego wpływu na jakość samochodu i tak dalej. Sami widzieliście, to było tylko wgniotka mała z roztarganym poszyciem. Teraz jest to zaklejone ładnie, elegancko, nie ma żadnego wpływu na, na to auto. To nie jest auto bite, nie ma rdzy, bo tu jest aluminium, także w zupełności to wystarczy. Nakleimy ładną naklejkę Dethleffs, już zamówiłem z AliExpressu i będzie wyglądało jak nowe. Co dalej? Aha, dalej. Chodźcie. Dalej, moi drodzy. Stół. Naprawiłem stół. Znaczy jeszcze nie naprawiłem, ale zobaczcie. To jest nasz stół z kampera. Tutaj była przykręcona noga, ale niestety tu pod spodem jest papier, czyli wkręcacie to, cały czas gdzieś to wkręcałem. Tu, tu, jak widzicie, wszędzie dziury i co chwilę ten, ta noga się luzowała, jak się gdzieś tam lekko ją kopnęło. Teraz tak, wyciąłem duży kawałek, wkleiłem na klej taki mocny, yy, wkleiłem taki kawał drewna, zaszpachlowałem, teraz to wyszlifuję, pomaluję spód tutaj, przykręcę nogę już do drewna i już tego nic nie ruszy.
Także do roboty. Robimy dalej. No i słuchajcie, skończone, wyszlifowane, pomalowane. Zaraz to wytrzemy, przykręcimy nogę i już tego nigdy nie odleci. Prosta robota, szybka, zaraz wyczyścimy to ładnie. Pod spodem nie trzeba tego całego malować. Także tak chyba wystarczy. Tak mi się wydaje. Do funkcjonowania na pewno będzie funkcjonować lepiej niż było. No i słuchajcie, skończone. Kamper wyczyszczony. Wszystko pokończone. Zajęło mi to cały dzień, łącznie ze szpachlowaniem tego, co zrobiłem w Hiszpanii, czyli tego małego zderzenia ze słupkiem. Raz pomalowanie to jeszcze zostanie później wyszlifowane, lekko podszlifowane, pomalowane jeszcze raz. I na to już przyjdzie naklejka, no bo tak jak mówiłem, ja specjalistą nie jestem, jest to zrobione super, tam się nic nie będzie działo. Przypominam, że wszędzie jest blacha aluminiowa, to jest tylko takie malutkie, mm, takie malutkie szpachlowanko. Także będzie ok. Kamper posprzątany, pokażę Wam. Patrzcie, tapicerki poprane, tutaj poprane. Tu jeszcze się trochę są jeszcze troszeczkę mokre, ale już wygląda dobrze. Stolik naprawiony, czyściusieńko, a popatrzcie, rewelacja. Wszystkie półki pomyte, no wszystko jest tutaj doczyszczone. Popatrzcie, nawet umywalka, szyby, wszystko, wszystko jest czyściutkie. Prysznic, ubikacja wyczyszczona, lodówka wyczyszczona, właśnie muszę ją otworzyć. Także nic, no skończone. Skończone, skończyliśmy, można dalej jechać. A co do nowego kampera jeszcze myślimy, bo ten kamper jest rewelacyjny. Także to jeszcze się okaże, czy będzie nowy kamper, czy jednak stary kamper, ale w wersji, w wersji powiedzmy lżejszej, bo jest plan na odchudzenie go, tak żeby po pierwsze palił mniej, po drugie żebyśmy się mieścili zawsze we wszystkich, e, na wszystkich wagach do trzy i pół tony. No i tyle, no. Chodźcie, wam jeszcze pokażę, jak wyszło to na końcu. I taki jest efekt końcowy tutaj. To będzie podszlifowane jeszcze delikatnie, tylko farba sama. I przyjdzie tutaj ładna naklejka Dethleffs. Oryginalna naklejka zamówiona. To, co nam e, też burza zabrała. E, nie burza, tylko grad. Dorobiłem z dziurkacza. Nie pytajcie. Jest to dorobione z dziurkacza, ale wygląda, popatrzcie, tutaj to jest to nowe. Jak trochę będzie przystarzałe, to, to nie będzie nawet zauważalne, to jest oryginalne. Ale niestety takiego czegoś już nigdzie nie dostaniecie, a myśmy nasze stracili, także, także zobaczcie sobie na to i zobaczcie sobie na to.
No i słuchajcie, w tym miejscu kończymy vlogi związane z Hiszpanią. Co się dalej będzie działo? Nie mam zielonego pojęcia, mam pewien pomysł na ten kanał. Fajny pomysł. Zobaczymy, co się wydarzy. Także zapraszam Was na następne vlogi. Zobaczymy, co będzie. A na pewno coś się będzie działo. Także do zobaczenia.